Zbigniew Herbert, Nigdy o Tobie. Nigdy o Tobie nie ośmielam się mówić, ogromne niebo mojej dzielnicy. Ani o was, dachy powstrzymujące wodospad powietrza. Piękne, puszyste dachy, włosy naszych domów. Milczę także o was, kominy, laboratoria smutku porzucone przez księżyc, wyciągające szyję. I o was, okna otwarte, zamknięte, które pękacie w poprzek, gdy umieramy za morzem. Nie opiszę nawet domu. Zna wszystkie ucieczki i moje powroty, choć mały jest i nie opuszcza powieki zamkniętej. Nic nie odda zapachu zielonej portiery, ani skrzypienia schodów, po których wnoszę zapaloną lampę, ani liścia nad bramą. Chciałbym właściwie napisać o klamce furtki tego domu, o jej szorstkim uścisku i przyjaznym skrzypieniu. I choć wiem o niej tak wiele, powtarzam tylko okrutnie pospolitą litanię słów. Tyle uczuć mieści się między jednym uderzeniem serca a drugim. Tyle przedmiotów można ująć w obie ręce. Nie dziwcie się, że nie umiemy opisywać świata, tylko mówimy do rzeczy czule, po imieniu.